To jest pokój, w którym nocowaliśmy przez ostatnie kilka dni. Dokładnie od soboty do środy. Właśnie go opuszczamy. I to ja. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Środowy poranek. Teraz kierujemy się na Słowację. Na Airbnb wynajęliśmy pokój. Fajną cenę udało nam się znaleźć, bo będziemy płacić 80 zł za dwie noce od pary, czyli w sumie wyjdzie po 20 zł za nocleg. Generalnie region Wysokich Tatr, także pięknie, 150 km stąd. Moja czapa od mojego braciszka, Gandzia Mafia i jest Lans. <laughs> To idziemy, to jest hol. Jesteśmy już w Słowacji i mamy 55 km do celu. I czeka na nas na miejscu obiadek. Bardzo, przynajmniej nam się wydaje, bardzo miły pan, bo zapytał się, czy będziemy chcieli coś zjeść, jak dojedziemy, mimo że do noclegu mamy wykupione tylko śniadanie. Zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej i właśnie pani nam tutaj myje szybę. Dobry, pani da? Da pani? Proszę. Dziękuję. Dojechaliśmy. Muszę wydostać się stąd. To jest pensjonat, w którym będziemy nocować. A to jest Michał. To jest nasz pokój. Mamy dwa pokoje z łazienką i z przedpokojem, jak takie małe mieszkanie. Jedziemy wypłacić do bankomatu pieniądze. Jesteśmy już po kolacji. Tak oto jest na zewnątrz. Tutaj właśnie jedliśmy przed chwilą kolację. A tam stoi nasz busik.
Się poużytie. Obsahujú Nikotín. Pred použitím si pozorne prečítajte poučenie o správnom používaní lieku obsiahnutého v písomnej informácii pre používateľov lieku, ktorá je pribalená k lieku.
Co tak cichutko tam?
O použití lieku sa poraďte s lekárom alebo lekárnikom.
Trochę głośniej.
Viac nájdete na nikvitin.sk.
Aha.
Haváriu hlásite aj pred Kendicami od Halisky, preto na vjazde do Svrčinovca od Skalitého. Radar.
Bo Damaris nie może mówić, więc może ja powiem. Michał mnie właśnie rozbiera. Pokazuję wam, jak szyte są teraz te ultra nowoczesne golfy, swetry, whatever. Co będę przeciągać przez głowę, jak mogę, o proszę tu. Zobaczcie, wystarczy taki kawałek materiału i mamy gotowy sweter. Zobacz, jedna nitka, tylko ta nitka trzymała mój sweter.
To taki nowoczesny lookbook jest.
Odpowiadające dla mnie jest to, że w czwartek o 17 nie ma tutaj korków.
Znaczy gdzie?
Tutaj w Ostrawie. W Czechach. W Republice Czeskiej.
Gdzie idziesz, Daniel?
Ja idę tutaj do wieży. To jest wieża widokowa, najwyższa w Ostrawie. Ale się niestety spóźniliśmy, bo do 16 jest czynna, więc możemy ją tylko z dołu obejrzeć. Właśnie jesteśmy w centrum Ostrawy, szukaliśmy jakiejś dobrej restauracji. Trafiliśmy na taką prawdziwą czeską restaurację z czeskim piwem, podobna do naszej poznańskiej czeskiej gospody. Mają tutaj piwo Stanka. Są tutaj trzy takie czeskie sposoby podawania piwa. Jedno to jest mliko, czyli sama piana. Drugie to jest snyt, czyli pół na pół piana i piwo. I hladinka, czyli no tak jakby normalnie podane piwo. Do tego mamy tutaj na stole taką karteczkę, na której pani skreśla nam, ile wypiliśmy piw. Na końcu to liczy i wystawia rachunek.
Niecałe 8 zł kosztuje grzane wino, które wzięłyśmy sobie z Damaris.
10 zł. 45 stanka, 42 może.
Ja tu mam
No to też 7 zł.
To też
tradycyjnie, jak w Czechach, zupę czosnkową z grzankami.
grzankami.
Oni na swoje dania jeszcze czekają.
Przy okazji oglądamy też powtórkę skoku.
Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, jak weszliśmy do tej restauracji, to ten po lewej tutaj ogromny grill, na którym pieką wspaniale wyglądające sery pleśniowe. W czeskich restauracjach, może idąc do toalety, możemy być lekko zdezorientowani, ponieważ na drzwiach u pań od toalety jest napis dama, A na drzwiach u panów jest napisane pani, nie?
Zamiast wziąć jedno danie główne, to ja jestem bardzo zupowa.
Zupowa dziewczyna.
Dwie zupy obok siebie. Tak sobie jem trochę jednej, trochę drugiej. Tradycyjnym czeskim trunkiem alkoholowym jest właśnie piwo pilsner. My, Polacy, zrobiliśmy sobie taką mieszankę i mieszamy pilsnera z becherowką, która jest takim czeskim aperitywem. My robimy coś takiego, że wlewamy sobie kieliszek becherowki, becherówki, jak ktokolwiek mówi, ja nie umiem dobrze czeskiego, do piwa i robimy sobie takie połączenie i przepysznie to smakuje. Becherowka jest taka trochę ziołowa, ale nie jest taka mocno gorzka, więc fajnego smaku nadaje. I jest to przede wszystkim też dodatkowo rozgrzewające. Idealny sposób na rozgrzanie się na stoku, poza tradycyjnym grzańcem z piwa czy z wina.
Nic nie powiem, no przykro mi.
Dlaczego?
No bo tak jest. Wypijmy za to.
Karkówka w piwie.
Ciemnym.
W ciemnym piwie.
Co ja mam?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, co zamówiłaś.
Nie wiem, ale jest pyszne.
Jesteśmy na rynku w Ostrawie.
Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Tak dawno nie widziałam cię. Nie chowaj się, uciekłaś gdzieś czy co? Bawiłyśmy się razem, a teraz nie. Dlaczego tak jest, czy wiesz? Ulepimy dziś bałwana, albo zrobimy coś innego.
Anka, idź sobie.
Cześć.
Jesteśmy właśnie na rynku w Ostrawie i co dziwne, jest tutaj na rynku galeria handlowa, których u nas raczej chyba w Polsce nie ma na rynkach. A oprócz galerii jest jeszcze lodowisko i to jest fajny pomysł bardzo. Poza tym to bardzo ładny rynek. Przejrzyście, ładnie przystrojony na święta, na zimę. Bardzo ładnie. Jechaliśmy właśnie do Polski i będziemy oglądać.
Proszę. Wunderbaum.
Monia udostępnia nam internety, bo ma coś najwięcej.